Czołem widzowie, trzeci filmik ze Świdnicy na Dolnym Śląsku. Wczoraj był historyczny moment, albowiem po raz pierwszy w życiu wystawiłem notę jeden na dziesięć. To pierwszy raz od dziewięciu lat, jak jestem w internecie i to pokazuje, że nie jestem zbyt wybredny, ale akurat tamtego nie dało się jeść i aż mnie podbijało. Kto ciekawy, to ostatni filmik. Na ten moment materiał na TikToku wygenerował prawie czterysta tysięcy obejrzeń, tam było słabo, a dziś mam już filmik, w którym będzie odrobina pochwał. Mianowicie, dziś średnie rolo z kurczakiem i serem z loka- lokalu Grill Inn na rynku w Świdnicy. Zaszedłem tam, bo miałem ochotę na kebsa, do tego spotkałem widzów pod tym punktem, którzy powiedzieli, że to najlepszy kebab w mieście. Aż tak pozytywnie nie, nie było. Aż tak pozytywnie, ale zaskoczyłem się i już wam mówię, zachodzę na miejsce, miałem takie wyobrażenie, że tu serwują duże tyczki, więc wziąłem na wynos, żeby to, co zostanie, zapakować w folię i zjem sobie na hostelu. Kebab za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć okazał się być nieduży, więc zjadłem cały. Jeśli chodzi o smak, to jest w porządku, bardzo poprawnie z plusem. Czas oczekiwania dziesięć minut, jest toaleta, są klienci, widać, że lokalna społeczność lubi tam zjeść. Kurczak na obracającym się ruszcie wyglądał lepiej niż takie typowe, typowe kuraki z hurtowni, ścinany przed podaniem, bo obserwowałem i w smaku w porządku. Soczysty i smaczny. Ja wziąłem średnie rolo z serem i sosem ostrym, bo jak ktoś śledzi, to często narzekam na mieszany, że nie ma ostrego, a dziś mówię dawaj na ostro, kebson. Fajnie, smyrał nie jakoś mocno, ale nadawał charakteru i pomieszawszy z serem nie było to nudne, smakowo yy, mały jak na dwadzieścia sześć złotych, ale smakiem się broni. Po prostu spodziewałem się, że to będzie tyczka rodzaju kebab Bangladesz, a tu takie skromne rolo, ale w odróżnieniu do Deluxa tu z każdym kolejnym gryzem chciało się jeść dalej. Jaka ocena? sześć z plusem na dziesięć, ale nie jest to najlepszy kebab, jaki jadłem w Świdnicy. Jutro wam pokażę Galanty, który był mega polecany, a jak ktoś ciekawy, to aktualnie wrzucam filmy ze Świdnicy. Będzie jeszcze kilka i ja ruszam dalej śladem smakowitych rarytasów. Dziś sześć i pół na dziesięć, a nowych widzów zapraszam do <clears throat> subskrybowania. U mnie takie krótkie recenzje, bo taki mam styl, nikogo nie kopiuję, zatem jak wam się podoba, to obczajcie inne filmiki. Pozdro!